Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku Dollie Gaming News. Przyznajcie się, w co graliście w walentynki. Ja platynowałam Dark Souls trzy. A oto przed wami piątka najciekawszych newsów z minionego tygodnia. Zapraszam. The Fall of Oriath to największe do tej pory rozszerzenie do gry Path of Exile, czyli hack and slasha free to play. Content, jaki za sobą niesie, jest ogromny, słuchajcie. Sześć nowych aktów fabularnych, dwudziestu czterech bossów, system przejmowania mocy z pokonanych przeciwników oraz oczywiście poprawa bugów i mechaniki rozgrywki. Podobno D L C ma być dwukrotnie większe niż obecnie dostępna zawartość i nie ma się co dziwić, na pewno nie będziecie się nudzić. Rozszerzenie będzie dostępne na przełomie czerwca i lipca tego roku. Halo, halo gracze League of Legends! Niedługo w wasze ręce trafi narzędzie treningowe. Ćwiczcie swojego skilla ile chcecie. Teraz macie do tego specjalną mapę z ogromem możliwości. Już koniec z graczami, którzy testowali różne rzeczy w normalnych grach kosztem całej drużyny. No, taką mamy nadzieję. Na mapie będziecie mogli wykorzystać całą gamę różnych poleceń, które przydadzą się Wam do dobijania minionków czy farmienia dżungli. Niestety narzędzie treningowe na tą chwilę przeznaczone jest tylko dla jednego gracza, więc nie będziecie mogli grać ze swoimi znajomymi. Już od dwa tysiące dziewiątego roku słyszymy różne pogłoski na temat premiery Syberii trzy. Mamy już dwa tysiące siedemnasty i po kilkukrotnej zmianie daty premiery wiemy, że gra trafi w nasze ręce dwudziestego kwietnia tego roku. Nowe przygody Kate Walker odkryjemy na P C-tach, Xboxach One i PlayStation cztery. Nie martwcie się o lokalizację, gra pojawi się w pełnej polskiej wersji językowej, jeśli chodzi o same dialogi, jak i napisy. Wiem, że za oknem jest zima i nie chce Wam się wychodzić z domu, ale może Pokemon Go będzie dla Was dobrą motywacją. Pamiętacie jeszcze o tej grze, która zrobiła furorę w zeszłym roku? Jeszcze w tym tygodniu pojawi się aktualizacja, która doda około osiemdziesiąt nowych Pokemonów do łapania. Ale to nie wszystko. Wasze awatary dostaną nowe ubrania, w grze pojawią się dwa nowe rodzaje jagódek, które na przykład mogą spowolnić ruchy Pokemonów. Oraz sam dostęp do przedmiotów będzie łatwiejszy. W wywiadzie dla Waypoint prezes Niantic powiedział, że obecnie firma skupia się na kooperacyjnych elementach i tworzeniu głębszych mechanik niż samo łapanie Pokemonów. P V P oraz wymiana Pokemonów również jest w planach i dawno byłaby dostępna, gdyby nie przeciążone serwery, z którymi Niantic musiało się borykać. A jaki jest wasz ulubiony Pokemon z drugiej generacji? Patch, który zmieni zakończenie gry. Ja jeszcze nie spotkałam się z czymś takim, a wy? Będziecie mieli okazję, jeśli pobierzecie aktualizację Watch Dogs dwa. Seria raczej nie zostanie zakończona. W końcu trzeba załatać dziury pomiędzy nowymi asasinami. A sugestię odnośnie trzeciej części gry możecie odebrać ze sprawą aktualizacji. Dodaje ona cutscenkę w zakończeniu, która polega na rozmowie telefonicznej o powstawaniu nowych oddziałów DedSec na świecie. I w owym filmie pokazano współrzędne Londynu. Czyżby tam miała toczyć się akcja Watch Dogs trzy? A może Ubisoft po prostu wodzi nas za nos?
Jeśli do tej pory nie mieliście okazji zagrać, to skorzystajcie z naszej promocji, gdzie wybrane gry na PlayStation cztery i Xbox One są tańsze o trzydzieści procent. I tak jest tam też Watch Dogs dwa. To była wasza piątka najciekawszych newsów z minionego tygodnia. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i kliknąć dzwoneczek, żeby nie umknął wam żaden nowy film na kanale moreleTV. Do zobaczenia za tydzień. Hej!